Każdy może mówić o sobie. Maciek, czy lecisz do Chicago?
Tak.
Czy będziesz pił Coke, a nie kole?
<laughs> Tak.
Tak, yes. U nas tam w Stanach.
To jest sukces, bo to pokazuje siłę polskiej siatkówki, siłę polskiej ligi, że naprawdę nie było chyba, może 2-3 razy się powtórzył ten sam skład, ale cały czas była rotacja i udawało się te mecze wygrać. No, nie zawsze jakąś piękną grą, ale serduchem, walką. I to naprawdę pokazuje, że mamy z czego wybierać. Nie trzeba się okrajać do 12, 14, ale można 26 zawodników wystawić i wszyscy potrafią grać na wysokim światowym poziomie.
Chciałem się ustosunkować do wypowiedzi Maćka. Yes, zgadzam się, you know. <laughs> Tak. Maciek bardzo dobrze powiedział. Ja myślę, że dużą siłą było to, że wszyscy powołani do tej 24 chcieli naprawdę wygrywać i bardzo mocno walczyli i wkładali w to całe serducho. Ja myślę, że mimo, że tam brakowało czasami może trochę techniki, może trochę zgrania, to każdy wkładał całe serce w to i myślę, że dzięki temu awansowaliśmy do tego Final Six, bo każdy chciał się pokazać z jak najlepszej strony, bez znaczenia, czy szedł tak naprawdę prosto z marszu na mecz czasami, czy nie wiem, po dwóch treningach, po długiej przerwie, po wakacjach, to nie miało żadnego znaczenia, po prostu mieliśmy jeden cel i dzięki temu awansowaliśmy i to jest, myślę, takie niesamowite w tym wszystkim. Ja już byłem w Chicago i było dużo bardziej biało-czerwono chyba niż w Niemczech, co jest moim zdaniem takie trochę zaskakujące. Jednak wydawało mi się, że Polaków w Niemczech jest dużo więcej niż Chicago, ale tamci Polacy w Chicago, których też jest bardzo dużo, wydaje mi się, że czekają na takie mecze i ja jestem pewien, że tam będzie biało-czerwono i że będzie pełna hala Polaków. Wierzę Karolowi.
Wszystko co Karol, tak, wierzę Karolowi. No też miałem szczęście w zeszłym roku być w Chicago i bardzo fajnie to wyglądało.
Ja ci będę podpowiadał.
Sporo kibiców. Teraz wiem, że jeszcze gramy gdzieś na hali bliżej trochę centrum, więc no jest to większe wydarzenie, bo to jest już finał, więc spodziewam się, że będzie dużo tych Polaków. No i to jest niesamowite, że jedziemy, lecimy przez ocean tyle kilometrów i jesteśmy u siebie.
Bo tam będą najlepsze ekipy z całego świata.
I my.
I my. <laughs> Bądźcie z nami. <laughs>